Cześć, to Adam Pawłowski, witam w bardzo słodkim zestawie grudniowym. Z nami jest winnica Turnau, której nie musimy chyba nikomu przedstawiać, ale wino, które nie wiem, czy mieliście do tej pory okazję spróbować, jest to szlachetny zbiór. Szlachetny zbiór, czyli winogrona, które zostały porażone tą szlachetną pleśnią, stąd też szlachetny zbiór. To jest późny zbiór, taki już pewnie bardziej październikowy, czasem nawet listopadowy się zdarza, że zbierają winiarze na szlachetny zbiór. Różnie nazywane jest to w świecie wina. Mamy Botrytis cinerea, to jest ta nazwa łacińska tej szlachetnej pleśni, która dotyka winogrona. Żeby pojawiła się właśnie ta pleśń, muszą być spełnione pewne warunki takie atmosferyczne, więc musi być wilgoć, tak jak z każdą pleśnią, więc poranna wilgoć, która w tym przypadku, w przypadku winnicy Turnau, pojawia się ze względu na to, że jest tam staw, oczko wodne w pobliżu winnic, więc o poranku jest wilgotno. Natomiast jeżeli jest to przełamane taką ładną pogodą popołudniową, gdzie wychodzi słońce, trochę rozwiewa te mgły i oczyszcza winnicę, no to w tym balansie, kontrbalansie właśnie wilgotnego poranka i słonecznego popołudnia mamy możliwość uzyskania botrytisu. Tak, botrytis, czyli ta szlachetna pleśń, występuje na pojedynczych winogronach, bardzo rzadko występuje na całej kiści i sprawia, że w winogrona ich pory się rozszerzają, następuje ewaporacja wody, koncentracja smaku, takiego intensywności cukru, kwasu, wszystkich komponentów. Botrytis przenika do tego grona, do tej jagódki i też aplikuje swoje aromaty i smaki. I tak jak powąchacie to wino i wyczujecie tutaj takie aromaty, oprócz tych owocowych, oczywistych, takich jak dojrzała brzoskwinia, taka jak ananas, taka jak melon, nawet mango i taka ultra dojrzała gruszka i jabłko, no to poczujecie tutaj na pewno miód, poczujecie tutaj odrobinę takiego szafranu i takiej skórki z skandyzowanej pomarańczy. I to są właśnie aromaty szlachetnej pleśni. Miód, szafran i ta taka ala pomarańczowa marmoladka, która tutaj również się pojawia.
Wino jest oczywiście słodkie, pyszne. Wino jest w małej butelce, niestety, ale zwykle tak jest. Wyobraźcie sobie, że tego, żeby zrobić dobrą butelkę wina albo bardzo dobrą butelkę wina, potrzebujemy owocu z jednego krzewu, mniej więcej. Tak? To jest takie 1,3, 1,5 kg winogron, a w przypadku takich win słodkich, botrytyzowanych, do tego, żeby zrobić jedną butelkę, do tego, żeby zrobić jeden kieliszek wina, właśnie potrzebujemy jeden krzew. Więc to, ile czasu, pracy oraz zaangażowania i bycia czujnym, dlatego że botrytis bardzo szybko też może się przerodzić w inną, niepożądaną pleśń w winnicy. Później efektem jest to pyszne wino, które jest w małym pakiecie, ale nie pijemy jego za dużo, tylko smakujemy je i co ciekawe, ono fantastycznie komponuje się z jedzeniem, co będziecie mogli zobaczyć w następnym odcinku, w którym będę łączył właśnie szlachetny zbiór z różnymi daniami. Do zobaczenia.